Fajne były te spotkanka, jak do mnie na gospodarstwo przyjeżdżaliście. Koncepcja troszeczkę się zmienia. Rusza FarmaX. Jedziemy do gospodarstw na terenie całej Polski i będziemy sprawdzać u rolników, jak wypadły nasze produkty BakterX. Zweryfikujemy to oczywiście na wielu roślinach, i rzepak, i pszenica, i buraki, i soja, i ziemniaki, i warzywa. Także pełen zestawik dostępny. Zostawiam Wam link, macie okazję się zapisać. Ilość miejsc jest ograniczona. Oczywiście na wszystkich będę też osobiście, także zapraszam serdecznie. Z takich atrakcji mobilne laboratorium to nieczęsto się zdarza, żeby na żywo, już nie z katalogu, ale na żywo zobaczyć, jak te produkty działają. Więc zapraszam, zapisujcie się i do zobaczenia. A te moje graty to jeszcze będzie okazja zobaczyć. Teraz chciałbym no, też okazać tą wdzięczność dla osób, które zaufały nam i w tym momencie już można powiedzieć, że w tysiącach możemy liczyć gospodarstwa, na których BakterX jest. No i jak na razie, patrząc na nasze lustracyjne tematy, wypada no rewelacyjnie. Także dzięki wielkie za, no, za zaufanie i za wsparcie i za to, że, że możemy tutaj być częścią tego, tego rolniczego projektu.